Cześć, witajcie, ja jestem Leon i dzisiaj wspólnie z Tomkiem oraz operatorem Dominikiem zawitaliśmy ponownie do Złotego Stoku, aby dograć kolejne obiekty do serii Złotostockie Kopalnie. I w dzisiejszym materiale pokażemy Wam dwa wyjątkowe obiekty, takie jak
Sztolnia Lisa, tak też różnie podają. I sztolnia mistrza, czy też mistrzów, jak oni tam też właśnie piszą, więc to też tak tego, więc no, dzisiaj jest, o, dzisiaj jest trzech mistrzów, ale ja
No dzisiaj jest trzech mistrzów.
Dzisiaj jest trzy.
mówię, te dwie sztolnie dzisiaj Wam pokażemy, także zabierzemy Was w podróż w miejsca niedostępne dla ruchu turystycznego. No i zbadamy, co tam w środku jest tak naprawdę.
Sztolnia Lisa, Lisia to obiekt średniowieczny, nie widziałem jeszcze z niego filmu. Tak samo sztolnia Mistrza to obiekt z kolei z XVI wieku. Oba te wyrobiska nie są jakoś specjalnie duże, rozległe, dlatego też dwa obiekty w jednym filmie, ale są to wyjątkowe, jakby nie patrzeć, kopalenki, w jednym bardzo ciekawy szyb, drugi obiekt, no do zbadania pewna część, a więc zapraszamy Was tutaj wspólnie z Tomkiem oraz Dominikiem na taki materiał, w którym pojawią się aż dwa ciekawe obiekty. Wyprawy Leona wspiera marka Fenix. Wyprawy Leona zabezpiecza sklep dla-bhp.pl. Polska marka telefonów pancernych HAMMER zabezpiecza wyprawy Leona. Tym razem za cel naszej tutaj wyprawy obraliśmy sztolnię Mistrza. I tutaj specjalnie akcentuję tę nazwę, ponieważ w sieci, w innych gdzieś tam filmach pojawia się sztolnia Mistrzów. Tymczasem pan Piotr Romanowski, między innymi autor kilku publikacji poświęconych tutaj kopalniom funkcjonującym w Złotym Stoku, no zwrócił tutaj u mnie uwagę na to, że jest to sztolnia Mistrza, sztolnia tak naprawdę górmistrza, a więc tej nazwy będziemy się trzymali. No i tyle, co można powiedzieć na temat tego obiektu, to to, że jest to obiekt z wieku XVI. Zresztą właśnie tutaj na przełomie XV i XVI wieku tych sztolni tutaj w Górze Krzyżowej powstało bardzo dużo. Jeszcze więcej powstało płytkich szybików, którymi eksploatowano rudę. No niemniej jednak szybików nie poszukiwaliśmy, nie są one celem naszego dzisiejszego filmu, a więc powiem teraz jeszcze, zawitaliśmy do sztolni Mistrza. I to, co można zobaczyć już na początku, to to, że korytarz kieruje nam się w lewą oraz prawą stronę.
Ja myślę, drodzy widzowie, że zaczniemy sobie od prawego chodnika. Także pójdziemy teraz.
A jaka tu jest ta para wodna?
No, kondensacja niezła.
Tutaj ostrożnie, moi drodzy widzowie.
Połączenie?
Dobrze, że mam kalosze.
Połączenie, nie?
Tak, połączenie dwóch korytarzy. Tutaj uwaga, bo tutaj jest szyb górniczy.
No, z jaką ładną w ogóle obudową.
Tak. Jeszcze się ładnie trzyma.
Bardzo duży. Jakby nie...
Dość szeroki, jak na swoje te.
Tak.
I myślę, że tutaj Leonie moglibyśmy spokojnie dać tego, że tutaj nasz kolega by się bardzo szybko odnalazł.
Marcin Sujka, o ile mnie pamięć nie myli. Bardzo często, Marcinie, w moich komentarzach pytasz, czy w tej sztolni jest gdzie nurkować, czy w tamtej sztolni jest gdzie nurkować, jakaś kałuża, czy można tam nurkować? No nie można.
Specjalnie dla ciebie.
Specjalnie...
Pozdrawiamy Cię, Marcin.
Tak, pozdrawiamy Cię, Marcinie, tutaj można.
No. Coś dla ciebie, tak.
No, jak taka Marie Agnes, ale w wersji dokoksowanej, nie?
Dobra, przejdźmy sobie teraz lewą stroną, ostrożnie, żebyśmy nie wpadli. Zobaczymy, co tam dalej jest.
Ale beleczki piękne.
No.
Gdzieś tam tonie to, nie? No i dobra, szyb mamy niejako zaraz za sobą, lecimy dalej.
Tak, chodźmy tutaj dalej.
A, czyli została nam tam lewa jeszcze tylko mańka.
O! Przodek.
Ja zaraz do Was dojdę. Aha, to do dalej.
Okej. Tutaj też robimy kółeczko.
Tu uwaga.
A i tutaj.
Tak.
Tutaj jest ta kolejna bardzo fajna rzecz.
Tutaj, drodzy widzowie, zobaczcie pode mną, dosłownie pod moimi nogami. Jak, Leonie, przejdziesz tam dalej, to pokażemy naszym widzom, że tutaj pod moimi nogami jest upad.
Tak, tak. Tak.
I to dość stromy upad. Ja też, widzicie, przechodzę bardzo tak ostrożnie, bo...
Tak, widać nawet obudowę górniczą.
Tak, tak, tutaj trzeba naprawdę ostrożnie.
No, ale tak nietypowo, nie?
Tak. Ale patrz, jakie to jest dość takie... Właśnie ten, no.
No, bardzo fajnie. I tutaj jakby kolejna tego typu rzecz.
Tutaj też chyba jakiś musiał być szybik.
Tak, tak, zdecydowanie. A tam, Tomku, możemy się cofnąć jeszcze gdzieś pójść, czy nie?
A tam już wyjście.
Czyli idziemy tędy normalnie.
Aha, a tam jeszcze coś jest, a tam już widzę woda.
Wow. Tutaj wody troszeczkę więcej, ale tylko w tym takim początkowym fragmencie. No, obudowa, funkcja dekoracyjna. My natomiast przechodzimy pod tym i trafiamy do ogromnej komory. Oj, tutaj też. Zaraz ci to, Tomku, pokażę.
O, ho, ho.
Patrz, w ogóle ta sama wnęka, nie?
Tak, to się ciągnie.
Ty tak, tam jest pustka.
Pustka? No popatrzcie.
No, tam jest normalnie korytarz leci.
Ale faktycznie, tak. I tam też chyba, tam też troszkę dalej. I za tym... O nie, okej. Myślałem, że tak jakoś.
I tutaj rozwidlenie, prawa, lewa strona.
Tak.
Gdzie idziemy?
Myślę, że zacznijmy sobie tutaj, od tej strony.
O kurczę, tutaj też coś było. Aha, tu można zakręcić.
No.
A tutaj?
Co tam mamy?
Przodek.
Przodek.
Tak.
Zobaczmy tu. Chodźcie tutaj, drodzy widzowie. A, też.
Przodek?
Drodzy widzowie, zobaczcie, też tutaj chyba musiał być na zbicie pewnie szli może albo.
Tak. Chłopaki tam się aktualnie zazbrajają, my natomiast powolutku tym obiektem się przejdziemy, który jak widać jest taki dosyć nietypowy, pochylony znacząco w lewą stronę. Obiekt średniowieczny. Zresztą same wymiary tutaj wskazują nam na to, że no, nie jest to wyrobisko współczesne, w którym w ogóle można by w jakikolwiek sposób poprowadzić transport, kolejkę i tak dalej. Tu mamy jakąś nitkę sieciarza jaskiniowego i ostrożnie do przodu. O, patrzcie, tak to tutaj wygląda. Ogólnie można iść wyprostowanym.
Witajcie, drodzy widzowie. Fajnie, że jesteście z nami, że oglądacie. No i oglądajcie dalej, bo to tak naprawdę nie koniec, także weszliśmy jakoś, no jeszcze tam z tyłu kolega Dominik i idziemy do przodu.
Tak, seria Złotostockie Kopalnie to taka seria poświęcona kopalniom, które trudniły się wydobyciem złota. Tych kopalni złota na moim kanale było bardzo mało, dlatego też pomysł na właśnie otwarcie takiej serii Złotostockie Kopalnie, w ramach której już kilka filmów powstało. Część mogliście obejrzeć, część jeszcze nie. Sztolnia, w której aktualnie się znajdujemy, tak na dobrą sprawę chyba nigdzie nie jest opisana. Posiada kratę na wejściu. To też ciężko mi powiedzieć, czy ktoś ją jakoś ostatnio odkopał, czy jednak nie, bo samo wejście no, wygląda raczej w taki standardowy sposób. Jakaś hałda, jakieś wypłaszczenie, no i nagle hyc, wejście pod ziemię. Niemniej jednak jest to, z tego co udało mi się dowiedzieć od pana Piotra, obiekt średniowieczny. To jest to, co wspomniałem wcześniej. I tam jest jakaś wąska szczelina, w której być może ktoś w ogóle prowadzi jakieś prace, bo nie wiem, czy ta drobnica nie jest przypadkiem w ogóle wybierana tam ze środka.
Nie wiem jak daleko to idzie, ale to się cały czas obsypuje. Spróbuję wypiąć kamerę, włożę tam po prostu rękę i cokolwiek postaram się doświetlić, bo cały gimbal nie wejdzie. Zobaczcie, że ja w ogóle tutaj też się już rozbroiłem z kasku, a pomimo tego i tak się nie wcisnę.
Szerokości kask wejście nawet.
Być może wcześniej można było tutaj przejść, ale teraz tyle tego materiału się wysypało, że jest to niemożliwe, a więc widzimy się za chwilę.
Okej.
Dobra, słuchajcie moi drodzy, nie bardzo mam jak się tutaj usadowić. Mikrofon jest przy kasku, więc nie wiem jak będziecie mnie słyszeć. Zapewne to, co mówiłem wcześniej, kompletnie nic nie słyszeliście, bo zapomniałem, że mikrofon jest przy kasku, a kask został w tej dziwnej szczelinie.
Rzuć światło gdzieś indziej.
A więc spójrzcie, mamy tutaj już drewnianą obudowę. I tak naprawdę niewiele nam brakuje, żeby tutaj się przycisnąć, ale no to jest tak spękane, że zresztą sami widzicie, co się tu, moi drodzy, dzieje. Więc niestety musimy stąd wyjść. Bywa i tak. Ale perspektywy chyba są. Szykowaliśmy się już do wyjścia, ale Dominik natrafił na
Ślad po wiertle. W średniowieczu dość ciekawa sprawa.
łopanie, ale to jest wielkie. Ale
Bardziej współczesne podejrzewam.
no, bardzo duże. Myślałem, że takie, wiesz, malutkie wiertełko będzie.
Ale tutaj masz kolejny, co nie? Może ona była poszerzana.
Czyli poszedł. No, zdecydowanie.
No zobacz, że nie masz de facto tych śladów ręcznego urabiania, które są na przykład w jakiejś w Górach Izerskich, co nie? Tam koło Krowicy.
Może łatwiej tutaj...
Tylko że inna skała, to wiadomo.
Tak, ona się może takimi, wiesz, fragmentami łupała i nie było takiego...
No. Ale tam wiesz, to masz wręcz rzeźbiony, a tutaj no, mogli to trzaskać czymś. Jakimś prochem też.
No tak. Ale ślady duże, no to też sugerują, że...
Do góry też mam, także tutaj też był powiększony.
O. No, jest. Tak, czyli jednak, wiesz, chcieli zaadaptować pod coś, nie? No ale to też wskazuje na to, że ona faktycznie mogła być dłuższa. Czyli tam nawet ten szybik, ta obudowa drewniana, to już wskazuje na to, że jest bardziej współczesna niżeli średniowiecze. Więc no, była tutaj jakaś przebudowa.
Nie no, dechy są stosunkowo świeże.
Tak. Moi drodzy, nagrywamy zakończenie po raz drugi, ponieważ pierwsze ze względów technicznych, będąc jeszcze tam na miejscu w Złotym Stoku, no musiało zostać usunięte. Jak widać, pożegnaliśmy się już z Dominikiem, jest ze mną natomiast Tomek. No i cóż, Tomku, odwiedziliśmy dwa bardzo ciekawe obiekty, niewielkie, ale na swój sposób bardzo ciekawe, Sztolnię Mistrza oraz sztolnię Lisa. No, pierwszy obiekt moim zdaniem bardzo interesujący ze względu na to, że mieliśmy tam ten zalany szyb, mieliśmy te zalane upadowe.
Tak, tak.
Drugi obiekt, a więc niby sztolnia średniowieczna, ale jak się doszukał Dominik, to były tam ślady wierteł, a więc prawdopodobnie w późniejszych latach ona musiała być jakoś adaptowana pod jakieś wydobycie.
Dokładnie.
No i jak się okazało, tam wcisnąłem się troszeczkę dalej, było to drewniana obudowa, więc co my
Tak. Dokładnie. Widzieliście sami na tym filmie, że tam Leon właśnie próbował się tam wcisnąć, ale no niestety wąsko, ciasno, no to chodniki to już są stare, więc to tutaj już nie oczekujemy nie wiadomo czego, nie?
wcisnąć? Tak. Jakieś perspektywy oczywiście są, natomiast ja jestem zadowolony.
No. Tak.
Do Złotego Stoku jeszcze zamierzamy wrócić, ponieważ
Ja też. No wracamy, wracamy. No jeszcze mamy sporo, sporo rzeczy. Mamy między innymi sztolnię Manuel i kilka innych obiektów, także i tak samo mówię tutaj odnośnie minerałów też musimy Wam pokazać, drodzy widzowie, i tak samo osadę górniczą jedyną w Europie.
tak.
Także zostańcie z nami, subskrybujcie na pewno kanał, ponieważ jest jeszcze dużo, żeby Wam to pokazać wszystko, nie?
Dokładnie tak. A ja na koniec chciałem Wam polecić książkę Piotra Romanowskiego Złoty Stok wśród złota i arszeniku. Jest tutaj bardzo dużo fotografii, dużo opisów. Tutaj pan Piotr Romanowski między innymi pomagał mi w realizacji odcinków, taki nadzór merytoryczny, między innymi ta poprawa nazwy nie sztolnia mistrzów, a mistrza, dokładnie gór mistrza. No i tak na dobrą sprawę z naszej strony byłoby to wszystko.
Tak.
Pamiętajcie, że w opisie pod tym filmem znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych, znajdziecie tam linki do moich reklamodawców, dzięki którym te moje filmy w ogóle mogą powstawać. No i cóż możemy powiedzieć więcej?
Do kolejnego.
Do kolejnego!